Czy jakieś kwitki od paliwa mogą być powodem do rozwiązania Sejmu albo odwołania rządu? Jak się okazuje, na Litwie tak. I właśnie o tym porozmawiamy dzisiaj z naszymi gośćmi w klubie redaktorów, do którego zaprasza Walenty Wojniłło. A zaczynamy jak zwykle od przypomnienia wydarzeń mijającego tygodnia.
Prezydent Litwy Gitanas Nausėda kontynuuje wizyty w stolicach państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. Podczas spotkania z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem wyraził nadzieję, że na lipcowym szczycie NATO w Wilnie zostaną uzgodnione nowe zobowiązania państw członkowskich do zwiększenia wydatków na obronność. Minimalny próg budżetowy ma wynosić 2% PKB. Prezydent przyjął dymisję minister oświaty, nauki i sportu Jurgity Šiugždinienė. To skutek skandalu związanego z wydatkami radnych ubiegłych kadencji. Prokuratura wszczęła kilka dochodzeń przedprocesowych dotyczących wydatków publicznych w kilku litewskich samorządach. W związku z zaistniałą sytuacją rozpatrywana jest możliwość zwołania przedterminowych wyborów. Premier gotowa jest poddać się do dymisji. W Wielucianach w rejonie wileńskim odkryto nielegalne składowisko śmieci. Funkcjonariusze Departamentu Ochrony Środowiska ustalili, że znajduje się tam ponad 1000 metrów sześciennych odpadów, a działalność związana z ich przetwarzaniem była prowadzona bez zezwoleń. Szkody wyrządzone środowisku naturalnemu mogą sięgać 1 400 000 euro. W Wilnie odbyły się obchody 75. rocznicy największej masowej akcji deportacyjnej o kryptonimie Wiosna. Operacja rozpoczęła się 22 maja 1948 roku. W ciągu dwóch dni deportowano około 40 tysięcy mieszkańców Litwy, którzy później trafili m.in. do kraju krasnojarskiego, obwodu irkuckiego i buriacko-mongolskiego obwodu autonomicznego. W Wilnie odbyła się konferencja zatytułowana Echa zbrodni katyńskiej – Ofiary, kapelani, archiwa i pamięć. Zbrodnia katyńska pochłonęła życie Polaków i przedstawicieli innych narodowości, w tym z Wileńszczyzny. Podczas konferencji zaprezentowana została nowa publikacja Gdy nieme groby przemawiają archiwum doktora Jana Zygmunta Robla. Przedstawia ona cenne świadectwo zbrodni sowieckiej popełnionej wiosną 1940 roku na elicie narodu polskiego.
A naszymi gośćmi w studiu są dzisiaj posłanka Rita Tamašunienė, Akcja Wyborcza Polaków na Litwie, Związek Chrześcijańskich Rodzin. Witam serdecznie.
Dobrze.
Beata Pietkiewicz, posłanka niezależna. Andrzej Pukszto, Uniwersytet Witolda Wielkiego w Kownie. I cóż, może zacznijmy właśnie od tego, jakie jest wasze zdanie, czy warto rozwiązać Sejm, czy tak naprawdę dla Akcji Wyborczej Polaków na Litwie byłoby to okazja, żeby może jakoś lepiej wypaść w przedterminowych wyborach?
Na pewno zawsze jest okazja lepiej wypaść, ale mówiąc o rozwiązaniu Sejmu, no to trzeba przyznać, że konserwatyści Chcą przełożyć swój ból głowy na zdrową głowę. To czyli to problem, który mają konserwatyści i muszą dokonać tych starań, by to, co deklarują tak głośno, mogliby zrealizować to w Sejmie.
I więcej zamieszania?
A jak widzimy, to i w koalicji rządzącej są oburzenia, jak i wewnątrz partii konserwatystów. Nie ma tak jednego zdania i nie oceniają to jak dobry krok. I w moim przekonaniu to też było rzucone jakieś słowa, wszystko to na emocjach, raczej ostatnio my takie pracujemy. To absolutnie bez dyskusji, absolutnie nieprzemyślany krok i
Wręcz jednoosobowo można przypuszczać, tak?
tak, i teraz jakby musimy to rozwiązywać i długo myśleć, to ja nie widzę potrzeby, poczekamy, mają te rządzący ból głowy i proszę
I tą kaszę jakoś zjeść. Dobrze. I sprawa. Okej.
się leczyć.
Pani Beato, a jak pani zdanie? Pani jako posłanka niezależna tak naprawdę, no stać pani na samodzielne.
No to oczywiście, no widzę, że są tutaj fakty, tak, fakt nadużyć i fakt braku przejrzystości w rozliczeniach no, we wszystkich regionach tutaj Litwy. No ale nie przerzucajmy tego na posłów, bo ostatnio też pan Landsbergis stwierdził, no, jaka jest przejrzystość tych pozostałych 53 posłów, którzy zostali wybrani z rad rejonowych do Sejmu. Ja nie sądzę, że z tym się można zgodzić, no bo to takie strzelanie.
Czyli pani by głosowała przeciwko?
Ja głosowałabym przeciwko, oczywiście, bo my nie musimy ponosić odpowiedzialności i po pierwsze, no nie musi się rzucać na nas cień, na tych posłów innych, tylko po to, żeby uratować swoją skórę w jakiś sposób.
Panie Andrzeju, o czym w ogóle świadczy cały ten kryzys? Czy to taka burza w szklance wody, czy to jednak jakaś kolejna pokerowa rozgrywka? Co właściwie tak naprawdę podkusiło konserwatystów, żeby no tak bez szerszych konsultacji, aż tak na głęboką wodę rzucić ten pomysł?
No podkusiło chyba to, że chcą przedstawić się jako tacy bezwzględni konserwatystom. Szczególnie chodzi, żeby być tymi wielkimi wojownikami przeciwko korupcji, o przejrzystość we wszystkich instytucjach publicznych. No oni uważają, że tutaj ta kwestia opłat radnych w samorządach, że to jedna jest z kluczowych kwestii i podjęli taką decyzję.
Ale chyba podjęto też decyzję teraz właśnie, żeby wreszcie jakoś uregulować to sejmowo. Tak pojawiły się propozycje, żeby jakoś kwestię opłaty radnych wprowadzić i ustawowo rozwiązać inaczej niż dotychczas, bo to było chyba faktycznie chore.
No tak, bo każdy samorząd, każda rada podejmowała właśnie swoją miała właśnie taką no, metodę rozliczeń. Na przykład w Solicznikach mieliśmy naprawdę dobrą, bo my musieliśmy te paragony pokazywać i mieć te sprawozdania i wszystko. I oczywiście te same sumy nie były takie duże jak w miejskich radach, więc uregulować to oczywiście to trzeba uregulować prawnie na poziomie państwowym.
No bo budżet skromniejszy też rejonu.
Chcę powiedzieć to, że mój komitet zarządzania państwem i samorządami pochylił się nad tym problemem I jak widzimy, to nawet nie są wykorzystywane cała pula pieniędzy przeznaczonych właśnie na opłaty radnym, to ona nie jest w ciągu roku wykorzystana maksymalnie. I w jednych samorządach nie, po prostu jest bardzo dyferencjowane.
No bo są ci, którzy właśnie chętniej z tego korzystają, a są ci, którzy mniej.
Gdzieś jest tylko 40 euro, powiedzmy, na te dopłaty kancelarskie, a jak gdzie widzimy w Kowieńskim rejonie to ponad 1000 w samorządzie rejonu, nie miasta, nie miasto, ale nawet to wiejski rejon.
No, a jak to się mówi, bogatym nie zabronisz, no.
I widzimy, że zapis był taki, że to wyjątkowo samorząd decyduje, jak ma rozliczyć się, w jakiej wielkości ta opłata radnym przysługuje.
Decyduje.
I na pewno była to słuszna decyzja uregulować to na szczeblu państwa i już jest inicjatywa akurat teraz do tej reformy służby państwowej dojdą i poprawki dotyczące opłat nie tylko merów, bo widzimy, że wypłata samego mera będzie większa, a radnym będzie przysługiwać 20% od bazowej wypłaty merów i to jest dyferencjacja też, powiedzmy, regionalna w zależności od wielkości samorządów i mieszkańców w konkretnym samorządzie. I to będzie i opłata, z której będzie mógł korzystać, decydować, jak wykorzystać tę opłatę każdy radny samodzielnie, czy on wykorzysta to na benzynę, czy on kupi książki.
Ale będzie musiał rozliczyć, czy dostanie taką wypłatę i potem już nie będzie?
Tako jak wypłatę i to będzie bez, powiedzmy, takiego rozliczenia, a nie więcej, nie mniej będzie decydował już sam radny, jak on to wykorzysta. I to moim zdaniem też słuszna decyzja, bo nie muszą radni tam chodzić i zbierać jakieś tam kwitki, by później
No właśnie, rozliczać tam po 3 euro za taksówkę.
rozliczyć to jedno, a po drugie będzie wszystkim wiadomo o tym startującym, jakie oczekiwania, bo każdego razu teraz mogli radni in corpore, czyli większość w Radzie, zmienić
Wysokość tych opłat.
tę wysokość i w ogóle zasady całej tej opłaty.
Zasady finansowania. Panie Andrzeju, a jak to właśnie jest? Czy takie rozwiązanie wreszcie zamknęło ten temat?
Jeśli człowiek pracuje dla państwa, dla samorządu w tym wypadku, no musi być garza, musi być płaca zarobkowa. Dlatego nawet, że jeśli ktoś...
No dotychczas było tak, że ta funkcja radnego była taką funkcją, no, częściowo społeczną chyba, tak?
Absolutnie była społeczną, bo radny nie otrzymywał zupełnie żadnej garzy. To była pokusa, żeby sobie rekompensować tą swoją działalność w Radzie za pomocą tych środków dodatkowych. No to jakby takie trochę było samo oszukiwanie się. Bo każda praca, nawet niewielka, jeśli ja gdzieś godzinę komuś pracuję, no musi być opłacana i wówczas zleceniodawca, czyli samorząd, no może potrzebować jakości tej pracy. A jak ja przyjdę i coś robię nieodpłatnie, to mogę robić byle jak.
Robić albo nie robić, ale i tak powiedzmy,
I jeszcze dodam, no przecież praca radnych tylko nie polega na tym, że oni są i są w sali samorządowej.
jadą, przecinają wstążki i tak dalej i podnoszą rączki.
No jeśli solidnie podchodzić do tej pracy, Tam przecież każdy pracuje też w komitetach, mają masę do przejrzenia dokumentów. Tej pracy jest bardzo dużo. I jeśli ktoś pracuje solidnie, tam naprawdę nie da się tego załatwić.
Tak, Podsumowując, płacąc normalnie można będzie wreszcie zacząć wymagać od nich.
Oczywiście, że tak.
Ale posłuchajmy też na przykład jak mieszkańcy Wilna, co sądzą właściwie o tej idei odwołania rządu i Sejmu, żeby już zamknąć temat właśnie tego kryzysu.
Moim zdaniem i Sejm, i rząd muszą się oczyścić.
Nie trzeba. Wybory są co 4 lata i władza naturalnie się zmieni.
Myślę, że Litwinom żadna władza nie dogodzi. Zawsze tak było.
Uważam, że w obliczu wojny władzy zmieniać nie należy.
Słabo się tym interesuję, więc nie mam zdania.
Myślę, że trzeba zmienić wszystkich, cały obecny system.
Myślę, Sejm pracuje gorzej niż rząd.
Swoje odpracowali. Ile można uciekać od odpowiedzialności?
Man labai patinka dabartinė valdžia.
Bardzo mi się podoba obecna władza. Bardzo w nią wierzę i ufam. Podoba mi się i jak są podejmowane decyzje, i jak radzą sobie w sytuacjach trudnych, więc ja bym nic nie zmieniała.
Dla mnie wszystko jedno.
A po co ją zmieniać? Wszystko u nas dobrze.
No, jak widać, wszyscy mają różne zdanie na ten temat, ale jednak no, widać, że to ziarno rzucone przez Landsbergisa gdzieś padło na podatny grunt. Czy to nie jest tak, że jednak no, w ten sposób oni już zaczęli trochę swoją kampanię wyborczą do przyszłorocznych wyborów, na przykład prezydenckich, a przy okazji może chcą wykorzystać właśnie swoją dobrą falę samorządową. Pani Beata, jak pani uważa, czy to odwołanie rządu na przykład wystarczyłoby i uregulowałoby sprawę?
Ja uważam, Ja myślę, że nie. Po pierwsze, no, wybory pokazały, że nie są na topie konserwatyści. Uważam, że oni po prostu i wewnątrz teraz nie mogą tego skontrolować, bo inna sprawa była z Bartusevičiusem, tak, który po cichutko ta sprawa gdzieś odeszła na bok, a tutaj jest taka sprawa, no, której nie da się skontrolować po całej Litwie i nie da się jednym stuknięciem pięścią wszystkiego załatwić.
Panie Andrzeju, jak pan uważa, czy cała ta sytuacja uderzy przede wszystkim w samych konserwatystów, czy jednak faktycznie może dodać im skrzydło, tak jak to przewidywał Gabrielius Landsbergis?
Uderzy, ale nie mocno, dlatego że...
Czyli nie dojdzie nawet do odwołania rządu, pana zdaniem?
Nie, to są dwie różne sprawy i my teraz mówimy o popularności konserwatystów.
Tak.
Do odwołania rządu, no, z tego co wygląda, że dojdzie.
Ale po szczycie NATO, tak?
Po szczycie NATO, tak jak i zapowiedziała pani Ingrida, że ona nie zamierza pracować i ona zwraca swoje pełnomocnictwa i wówczas inicjatywa należy do Pałacu Prezydenckiego i prezydent w ciągu 15 dni musi przedstawić kandydaturę nowego premiera i jeszcze jest 15 dni na stworzenie nowego rządu i zatwierdzenie programu rządu.
Ale to rozumiem dopiero jesienią. W tej sytuacji tak wygląda NATO, bo wiadomo, wakacje, przed wakacjami mamy NATO, czyli dopiero w sesji jesiennej by to było.
Nie, nie.
Czyli od razu po NATO.
Konstytucja tutaj jest bardzo bezwzględna 15 dni kalendarzowych, także tutaj może być, wygląda na to, że będzie bardzo gorące lato.
Czyli gorące lato nas czeka. Okej.
15 dni kalendarzowych, no państwo nie może działać bez rządu.
Bez rządu, nawet w wakacje. <laughs>
Tymczasowy rząd może działać tylko w ciągu 15 dni. Tutaj konstytucja wyjaśnia bardzo konkretnie i nie ma nawet żadnej możliwości do interpretacji.
Ponieważ audycja nam się już kurczy, a jeszcze chcę poruszyć jeden temat, na pewno zwrot ziemi, bo to też tym się ostatnio zajął Sejm. Co nowego w tej sprawie? Czy możemy pocieszyć naszych widzów? Jakie nowe propozycje w tej sprawie się pojawią dla tych, którzy jeszcze ciągle walczą o odzyskanie ojcowizny?
No, ministerstwo, które teraz Ministerstwo Środowiska jest koordynatorem właśnie zwrotu ziemi, trochę inaczej spojrzało na tę sprawę i przede wszystkim to jest cel, by zakończyć tę restytucję sukcesem, ale widzimy też w nowej ustawie zgłoszonej przez ministerstwo jest co żyłoby się poprawić i na pewno tym się zajmie, ponieważ zwrot lasem, czy zmienić tryb zmian zwrotu ziemi na działkę leśną i zostaje tylko do 1 listopada. Myślę, że można przedłużyć i naprawdę ludzie zasługują na moralną po prostu kompensatę przez tyle lat czekania, za tyle lat czekania. Po drugie, że w mieście będzie można zwrócić bardziej szeroko popatrzano na terytoria miastowe, a to podstawowy przede wszystkim problem w Wilnie i będzie można zwrócić działkę pod komercję. I jeszcze też myślimy, że to, co zgłosił samorząd, te działki, to nie trzeba traktować, że tyle hektarów już mamy wystarczająco, powiedzmy, na pretendentów. A to, co w planie w mieście Wilnie i co już zgłoszone w systemie i ludzie mogli zapoznać się, w jakich miejscowościach będą planowane działki na terytorium miasta Wilna, mają być zgłoszone do służby rolnej i w taki sposób zaprojektowano więcej niż ludzie potrzebują, by mieliby jeszcze swoisty wybór. No przyznajmy, że te działeczki to niekoniecznie takie atrakcyjne, jak człowiek miał gdzieś w pobliżu prospektu Gedymina <laughs> działkę, to
Kiedy? No wiadomo. No tak, ale bez przesady też wartość tej działki przed wojną, a teraz no to trochę się czasy zmieniły. I sytuacja, podsumowując, kiedy głosowanie w tej sprawie, kiedy będziemy mogli o tym mówić nie jako projekcie, a że już coś się zacznie dziać?
minister we wtorek już zgłosił, pierwsze czytanie się odbyło i teraz no, czeka praca w komitetach, ale też jest tryb, no śpieszą się, rząd się śpieszy, ponieważ no, deklarowali dużo reform i 3 lata i tylko dopiero teraz otrzymujemy jakieś projekty ustaw, a to jeszcze częściowo trzeba przyznać i na pewno tak nie mobilizowało do pracy
Chce się wykazać. Zajęli się tym. Czy jest szansa, że do końca tej wiosennej sesji, przed wakacjami jeszcze?
do tych reform. Tak, jest takie plan, by podczas sesji wiosennej właśnie te reformy podstawowe przegłosować.
Okej, to jeszcze w takim razie króciutko, pani Beato, druga ustawa, która chyba też to takim głosnym rezonansem się odbiła, to ta ustawa o związkach partnerskich, tak? W pierwszym czytaniu została zaakceptowana. Jak pani uważa, czy to zostanie przyjęte przez Sejm w tej postaci, czy jednak jeszcze będą tutaj jakieś duże zmiany?
Oczywiście. Zmian na pewno nie będzie, ale powiedzmy szczerze, no widzimy przed rokiem, tak, kiedy mieliśmy głosowanie, kiedy nie przeszło jednym głosem. Teraz znowu widzimy, jak się nas posłów też oszukuje, wykreślając i potem znowu wprowadzając na porządek dzienny tą ustawę tak jakby no znienacka.
No, żeby przeszła.
Oczywiście, oczywiście.
Ja chcę udokładnić to drugie czytanie, ale jak widzimy, że nie ma tych głosów, bo przyjąć ustawę trzeba 70 przynajmniej jeden uczestnik, no, uczestniczyłoby, to teraz widzimy, że zagłosowało 60 posłów.
Tak, tak.
No wiadomo, zmobilizować można wszystkich więcej, bo większość stanowi więcej posłów, ale jednak jeszcze jest przynajmniej kilka posłów, co bardzo dziwi, u konserwatystów, którzy deklarują chrześcijańskie wartości, którzy jednak trzymają się i nie głosują, przynajmniej nie.
A przegłosowali za.
Jeszcze kilka jest, które nie głosują i
A, trzymaj.
No właśnie, którzy w ogóle nie biorą udziału w głosowaniu, chociaż są na sali i
właśnie na tym się trzyma ta ustawa.
A, i w ten sposób.
to jest, i w ten sposób obchodzą pewne wyrażenie swojej opinii na ten temat.
Panie Andrzeju, będzie przyjęta ta ustawa o związkach partnerskich pana?
Są szanse, że będzie przyjęta, dlatego że wśród frakcji opozycyjnych, głównie tutaj chodzi o socjaldemokratów, ale również we frakcji Skwiernelisa są dwie, trzy osoby zawsze, które głosują, także to jest taka sprawa, że tak powiem, nie ma tutaj rozgraniczenia partyjnego bardzo wyraźnego.
Tak, tylko ideologiczny i to jest tak na granicy.
Są przeciwnicy, tak, są przeciwnicy i zwolennicy w różnych frakcjach.
Okej, posłuchajmy, co na ten temat sądzi między innymi nasza stała współpracowniczka, obserwatorka naszych audycji, komentatorka Anna Adamowicz ze swego bujwickiego Kamuszka.
Znają na pewno Państwo przekleństwo obyś żył w ciekawych czasach. Ja czasami mam wrażenie, że żyjemy w apogeum jego realizacji. W naszym światku politycznym, jeżeli nie skandalik korupcyjny, to jakieś przepychanki polityczne. Jeżeli nie wypowiedź antysemicka, to zamieszanie z rozliczeniami radnych. Powstaje wrażenie, że nasi politycy konkurują wręcz co do pomysłowości, a zasoby mają po prostu nieograniczone. Co prawda zwykli obywatele już zmęczyli się i zniechęcili tym maratonem, ale politycy są nie do zdarcia. Konserwatyści starają się przekonać opozycję, że rozwiążą Sejm, jeżeli nie otrzymają komfortowych warunków do pracy.
Pani premier oświadcza, że poda się do dymisji, jeżeli Sejm nie zgodzi się na przedterminowe wybory. Jeszcze nie wiadomo, co może oświadczyć pani minister sprawiedliwości, która nieoczekiwanie dla wszystkich i dla siebie samej chyba też stała się ministrem oświaty. Połączenie sprawiedliwości i oświaty to jeszcze w naszym społeczeństwie novum. Nauczyciele już delikatnie zaczynają zgadywać, jakimi metodami będzie realizowana rozkręcona na 14 fajerek reforma oświaty. Ja w każdym razie cieszę się, że w systemie oświaty już nie pracuję. Chciałoby się jednak dożyć czasów, kiedy w kontekście analizy politycznej mówiłoby się o porządku, odpowiedzialności, moralności. Ale to chyba jeszcze odległa perspektywa, a nasze tak zwane ciekawe czasy jeszcze się trochę przedłużą.
A właśnie Polka, minister sprawiedliwości, stała się także ministrem oświaty, tymczasowym, co prawda. Czy jest szansa, że zadba także o interesy polskich szkół? Bo rozumiem, że w tej chwili ta nowelizacja ustawy o oświacie szykowana może w te szkoły mocno uderzyć. Jest nadzieja?
No, malutka nadzieja jest, ale uważam, że jednak będzie kontynuowała program właśnie rządu.
Dotychczasowy pani minister.
Tak, oczywiście.
Czyli tutaj raczej Polacy nie bardzo mogą na coś liczyć?
To znaczy, no, tymczasowy minister nigdy nie podejmuje decyzji, że tak powiem, kardynalnych. Raczej to jest taka funkcja techniczna i jej funkcje będą sprowadzały się do spraw technicznych. Nie będzie decydowała z całą pewnością w kwestiach kardynalnych, ponadczasowych.
Czyli nic nowego raczej nie wprowadzi. Czy może były jakieś rozmowy?
Nie będzie, ale może. W moim przekonaniu, że bardzo nawet może i na pewno sygnalizować, że przysługują prawa i rację bytu tych szkół na Wileńszczyźnie, tym bardziej, że ocenić, że w każdej miejscowości jest tyle dzieci, ile jest i dzielą się na litewskie klasy, na polskie i czasami jeszcze i rosyjskie są.
Może?
I trzeba uwzględnić, że liczba i kryteria, które w ustawie przewiduje rząd, i teraz w ogóle z decyzją orzeczenia Konstytucyjnego Sądu trzeba przenieść podstawowe rzeczy do ustawy. W moim przekonaniu dwóch punktów w ogóle nie powinno być w ustawie, bo to później sam rząd przyszły czy obecny będzie miał dużo kłopotów.
Których dwóch punktów?
Ale jednak nie wolno, nawet nie wpisane w ustawie i w tym nowych propozycjach nie wymienione szkoły mniejszości narodowych. To w moim przekonaniu
Ale czy rozmawialiście na przykład już może z panią Dobrowolską na ten temat?
akurat wczoraj.
I jak?
I widzimy, że no, raczej w ogóle Partia Wolności, oni czują się tak wykonawcami w tym rządzie, trzeba przyznać, i to, co konserwatyści i większość narzuca, próbują swoje te programowe ustawy też, ale to też pokazuje, udało się tylko powiedzmy ta podwójna W, ale to też ja powiem, że to grunt dla tego wszystkiego przez tyle lat Dokonało AWPL, bo po kropli, po kropli ten temat był.
Narzuca? Ale na przykład już z L jest problem. Niestety nasza audycja dobiega końca. Dziękuję bardzo za przybycie do studia. Przyglądał się naszej rozmowie jak zwykle kolega Gintaras Jocius.
Super.
No bardzo.
Dziękuję za przybycie do
Super,
Dziękujemy.
studia.
super.
Miejmy nadzieję, że jednak pani minister także oświaty coś jednak dla tej polskiej oświaty, dla polskiego szkolnictwa zrobi. Dziękuję Państwu za uwagę. Do spotkania za tydzień w kolejnym Klubie Redaktorów.